Cześć. Dzisiaj w moje ręce wpadł, a raczej wczoraj, nowy tester od Hanny na P O cztery. Takie P O cztery, sorry, N O trzy. Hmm, co ja z tym P O cztery? Na N O trzy, wiecie jak to jest, wchodzicie do sklepu po jedną rzecz, wychodzicie, e, z tym, co mieliście nie kupować. Powiem wam, że zastanawiałem się nad tym, e, checkerem od Hanny, jak tylko wszedł na rynek, ale był w przedsprzedaży na zamówienie. Ciągle biłem się z myślami, kupować czy nie kupować. Mam obecnie na, na wapń, mam na P O cztery i mam na K H, więc ten jest do kompletu jako czwarty. Powiem wam, wczoraj poszedłem do sklepu po, e, mrożonki dla, e, moich ryb, jakiś Mysis i dla mojego Blue Spotted Jawfisha. On nie tylko jeden, jeden, jeden rodzaj pokarmu, e, z Ocean Nutrition, ale oczywiście w sklepie nie było dla Jawfisha jedzenia. Tam jeszcze mam jedną paczkę, to wystarczy, ale jak to przy kasie bywa, to stało akurat pod ladą. Rzuciło mi się bardzo w oczy. Mówię, a biorę. No i kupiłem. E, na półce jeszcze stały, e, fajne lampki Radiona G pięć. Tak się zastanawiam nad zakupem, ale na szczęście były na stanie tylko, e, te większe modele, e, X R trzydzieści. Ja chciałem kupić tego mniejszego, piętnastkę, ale nie było. Ale pani powiedziała, że dzisiaj będą, ale jak na razie do tego sklepu się nie wybieram, bo pewnie wyjdę z nowymi lampami, więc wczoraj zakupiłem to i zobaczymy, jakie P N O trzy u mnie w akwarium jest. Na testach Saliferta ostatnio wyszło około dwóch, dość nisko. Było to w sobotę. Zobaczymy dzisiaj, ile pokaże Hanna. Z tego co wiem, jest to proces, e, dość, dość długi, ludzie narzekają, no ale no tak, jest tego trochę, jak widzicie, sporo wszystkiego, filtry, proszki, coś wpłynie, sam checker, jest i bateria, to, którą zaraz zamontuję, dwie fiolki i trzy strzykawki, nawet jedna jest taka. Zajrzymy do instrukcji i zobaczymy, o co chodzi.
Instrukcja wstępnie przeczytana. Załóżmy, zamontujmy baterię. O, zawsze mam problem z tą klapką. Okay. Przygotujmy sobie najpierw nasz filtr, przez który musimy przecedzić nasz płyn, który zaraz przygotujemy. Kartka papieru. Ok. No i zacznijmy mieszać nasze płyny. Najpierw, najpierw musimy sobie wziąć siedem mililitrów wody z naszego akwarium. Teraz cztery mililitry to jest odczynnik A. cztery. Do tego saszetka odczynnik B. Wsypujemy i będziemy mieszać przez jedną minutę. Wymieszane. Mm. Zakładamy igłę i wciągamy to, co przygotowaliśmy. Bierzemy drugą fiolkę czystą. Mamy przefiltrować dziesięć mililitrów tego płynu. I powolutku mamy to. Mamy nasz odczynnik przygotowany do pierwszego pomiaru. C jeden wkładamy. I ostatni krok. Ostatnia saszetka, odczynnik C.
I mieszamy dwie minuty. Tak zmienił się kolor na dość mocny, fioletowo-różowy. Nie wiem, co to oznacza. Wysoki poziom, niski? Zaraz się przekonamy. Wkładamy, przytrzymujemy osiem minut i będziemy mieli wynik. Mam wynik pięć zero i mruga, więc podejrzewam, że jest sporo powyżej pięciu P P M-ów N O trzy, dlatego mruga, bo jest druga opcja, e, jest, e, możliwość rozrobienia tego z wodą R O i wtedy nam pokaże wyższy wynik, bo jest tak jakby dwie wartości od zera do pięciu i pięć, e, i pięć bodajże pięćdziesiąt po rozrobieniu, po rozcieńczeniu. Więc chyba jak miga, to znaczy, że mam powyżej pięciu. Co dziwne, bo zawsze P O N O trzy, bo mierzyłem też, e, kiedyś miałem Tropic Marine Test, e, i również N I O S i obydwa pokazywały podobnie, w okolice dwóch, pięciu, cały czas, cały rok, zeszły rok tak pokazywało. Tutaj albo coś schrzaniłem, albo po prostu, e, N O trzy jest wyższe. Powtórzę test, dam wam znać. Powtórzyłem test, jak widzicie dalej miga piątka, to znaczy, czytam w instrukcji, że mamy N O trzy powyżej pięciu, więc trzeba rozcieńczyć próbkę. Ale do tego potrzebujemy wody morskiej bez, y, zanieczyszczeń w postaci N O trzy. Więc ten test zrobię pojutrze, będę wymieniał wodę w akwarium, rozrobię sobie gotową, e, wodę do podmianki i wtedy zrobię test trzeci i zobaczymy, ile powyżej pięciu jest N O trzy. Widzimy się w sobotę. Na razie. Dzisiaj dalszy ciąg testów na N O trzy. Tym razem zrobiłem tak jak w instrukcji, czyli rozcieńczyłem próbkę wodą, e, do podmianki, e, już posoloną, bez zawartości jakichkolwiek zanieczyszczeń. Chodzi o to, żeby nie było N O trzy i P O cztery w wodzie. I za cztery minuty będziemy wiedzieć, jaki jest naprawdę wynik naszego N O trzy.
Mam nasz wynik. Wynik wyszedł zero przecinek osiem trzy i trzeba to pomnożyć razy dziesięć, bo to jest rozcieńczone. Mamy nasze N O trzy na poziomie osiem przecinek trzy P P M. Mam w domu test na N O trzy z firmy Tropic Marine i Nyos. Zrobię do porównania i zobaczymy, czy pokażą podobnie co Hanna, czy będą kompletnie inne wyniki. Także biorę się za zrobienie tych testów i będziemy je porównywać. Ok, tutaj mamy test Nyos. Zobaczymy, co nam pokaże. Świeży. Przyspieszę tempo, bo to zajmie się trochę czasu. Teraz musimy poczekać pięć minut i będziemy mieli gotowy wynik. Mam wynik po pięciu minutach. Kolor w fiolce e, bardzo zbliżony do piątki, czyli pięciu P P M-ów, ale jest troszeczkę ciemniejszy od tego, co pokazuje nasz wzornik. Następne kółeczko jest to dwanaście P P M-ów. Do dwunastki to jeszcze sporo brakuje w naszej próbce, więc bym powiedział, że jest trochę powyżej pięciu według yy, Nyosa. I to by się zgadzało, bo Hanna pokazała osiem, nie jest to dwanaście, nie jest to pięć, więc jest mniej więcej pomiędzy. Czyli Nyos pokazuje bardzo podobne wyniki, co pokazała nam Hanna Checker. Nieźle, nieźle. Jeszcze mam jeden test z Tropic Marine. Zobaczymy, jak on pokaże.
Mam wynik z Tropic Marine. Z tego co widzę to tak, dwa P P M jest to ten kolor, pięć P P M jest to ten kolor. Według mnie bliżej naszej próbce do koloru pięć P P M. dziesięć jest następne, to jest już dużo, dużo za ciemne. Więc według tego co pokazuje Tropic Marine, N O trzy u mnie w zbiorniku wynosi pięć P P M. Hanna osiem, Naios pomiędzy tam było, e, powyżej pięciu, poniżej dziesięciu, więc Naios według mnie jest dokładniejszym, e, testem, bliżej do Hany, ale Tropic Marine wcale nie wypadł źle. pięć. Wiadomo, ludzkie oko, męskie oko może nie widzieć <laughs> dokładnie, ale według mnie jest to pięć P P M według Tropic Marine. Nie jest to zły wynik. Bardzo zbliżony do Hany i, e, Naiosa. Więc naprawdę testy kropelkowe na N O trzy dobrze się spisują. Nie wiem jak reszta, e, firm, ale z tego co ja miałem Naiosa i mam Naiosa i Tropic Marine, to naprawdę Hany nie musiałem kupować, bo można było żyć z wynikami, e, testów kropelkowych. Także tak to u mnie wyszło. Mam nadzieję, że, e, ten film trochę Wam pomoże w podjęciu decyzji, czy kupować Hanę, czy lepiej zostać przy testach kropelkowych. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.